Nikt nie będzie okradał banków w moim mieście, rozumiesz to?
Miło cię znowu widzieć, sędzio.
A, to niemożliwe. Nitro Wisiński, ty nie żyjesz.
Tak samo jak ty.
A,
Co się stało, sędzio? Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha.
odejdź ode mnie!
<laughs> Nie jesteś już taki dzielny, co?
A!
Stój, stój!
Mamy cię, bratku!
Ha, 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 ha! Jeszcze nie!
Zaraz nam ucieknie.
Spokojnie, mamy to! Proszę, nie tym razem!
Teraz dowiemy się, kim naprawdę jesteś.
Zastępca Baki!
Co? Baki, byłeś dla mnie jak ojciec.
Jesteś dwadzieścia lat starszy!
Nie masz dowodów. Czemu to zrobiłeś?
Szeryfie, możemy to wyjaśnić.
Baki był zmęczony byciem zastępcą. Marzył o prestiżu i władzy szeryfa.
Oblewał wszystkie egzaminy. Jednak nie chodzi tu o jego oceny.
Najciekawsze jest to, że na dole każdej strony rysował naboje takie same, jakich używał sędzia.
Postanowił przebrać się za sędziego widmo i w tym przebraniu ścigał kryminalistów.
Wiedział, że upokorzy szeryfa, pozbawiając go pozycji bohatera.
Nie rozumiem tylko tego, w jaki sposób zrobił tę kulę.
Komputerowo. Użyłem grafiki komputerowej. Zaprogramowałem laser tak, by wyświetlał obrazy.
Ciężko mi się do tego przyznać. Kocham was, dzieciaki. He, e.